Witajcie kochani. Chciałabym Wam dzisiaj przypomnieć o cyklu, który zapoczątkowałam dobrych kilka lat temu. Nazywał się on Grozownia ON AIR. Jego zamysłem było publikowanie opinii o książkach w formie audio. Pojawiły się 3 lub 4 opinie, nie pamiętam w tym momencie, ale z przyczyn prywatnych, zawodowych zawiesiłam ten cykl. Dziś pomyślałam, że fajnie byłoby do niego wrócić. Z racji tego, że jakby wciąż cierpię na niedoczas z powodu opieki nad maluszkiem. Maluszek już nie jest takim maluszkiem i jest jeszcze bardziej wymagający niż był maluszkiem, więc tak naprawdę kiedy już Daniel idzie w spanko, nadchodzi wieczór, to często po prostu siadam i zajmuję się pracą. I jakby no nie ma czasu za bardzo na kontynuowanie hobby, bo są priorytety, tak? Jeżeli macie dzieci, macie obowiązki, to pewnie zrozumiecie. Ale chciałabym spróbować zmierzyć się ponownie z tym cyklem. Nie wiem, na ile będzie to regularne i mam nadzieję, że mimo wszystko będzie, że tego znowu nie porzucę, nie zawieszę. I będzie mi miło, jeżeli będziecie słuchać tych moich opowiastek o książkach. A już w najbliższym czasie zapraszam Was nad Czarny Staw. Przyjemnego wieczoru. Ściskam Was mocno. Magda.